Siemanko, witam was wszystkich w kolejnym odcinku z Deltarune. Ciąg dalszy bycia złym człowiekiem. I tak, uwielbiam, kiedy Deltarune ma tak porozstawione save pointy, że muszę się cofać, no ale no cóż. Takie życie, no ale idziemy dalej. Zium. Kojarzę to miejsce. Już wiem, czemu kojarzę to miejsce. Już dobrze wiem, czemu kojarzę to <laughs> miejsce. To dopiero zaczynam, już Berdly mi musi się naprzykrzać. No ale jesteś tu. Idealnie na czas, musi, możemy wrócić do królowej. A weź, we, we, wracaj, wracaj, weź mi zejść już z oczu. Oczywiście, że nie. Noel? Okej, dem właśnie zostałem zresetowany. Dobra, dobra, dobra. To chyba nie ten moment, naprawdę. Holy fucking shit, pamiętacie, jak mówiłem w poprzednim odcinku? To dopiero początek odcinka, czemu już tu się zaczyna tak mocno? Psychologiczne ach gaming, jakby holy fucking shit, co się dzieje? Czemu to jest aż tak niepokojące? Chris, to wygląda jak kolejny przeciwnik. Co jest? Czy powinnam go zamrozić? Jezeryno! Noel? Noel, to, to ja. Nie, nie rozpoznajesz mnie? Co to jest za muzyka? B- Berdly? Noel, wszystko dobrze? Ja pier... Nie, ja się czuję... Ja się czuję zaniepokojony. Ja, ja nie wiem, co... Ja nie wiem. Ja pierdzielę. Co, co robiłaś z Chris? Ja po prostu, my po prostu... Stajemy się silniejsi. Stajecie się silniejsi? Jak, Chris? Co ty robisz? Jezeryno! I... Ja nie, dobra, nie, ja, dobra, ja nie, nie jestem w stanie teraz komentować. Niech, dobra, idźmy dalej. Szczerze jestem bardzo ciekawy, co by dała ta opcja, ale no musimy lecieć dalej. Proceed. Co? Proceed? Gdzie? Noel. O czym, o czym on mówi? Dobra, dosyć tego, Chris. Nie wiem, co robisz, ale jeśli krzywdzisz moją przyjaciółkę Noel...
To nie mam wyboru. Tylko muszę cię zatrzymać siłą. Crisps, przygotuj się. Czekaj, Berdly, stop! Uciekaj! Ej, czekaj, aha, stop, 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 stop! No ale... Faktycznie, no bo Thorn Ring życie zabiera, jezeryno, zapomniałem już o tym. Ja nie, czy chwila. Snowgrave. Rozumiem. Dobra, ale dobra, już jej nie spada, to mam chwilę, żeby cokolwiek powiedzieć. Ja pierdzielę, czemu tego aż tak bardzo nie da się ominąć? Ale dobra, dobra, chwila, stop. Snowgrave. Pamiętam, to jest jedna z rzeczy, którą słyszałem, że kiedyś, bo teraz się nazywa Weird Route, nie mam pojęcia dlaczego, może się dowiem grając dalej, ale teraz już wiem, dlaczego przed tym jak wyszły chaptery trzeci i czwarty, to ta zła ścieżka nazywała się Snowgrave. I tutaj widzę Snowgrave. Zaklęcie. Z napisem zabójcze. <laughs> Chyba to jest, mam wrażenie, leciutka chyba podpowiedź, co tu trzeba zrobić. Ale jeszcze chciałbym jedną rzecz powiedzieć. Szczerze, to była krótka scena, ale ta scena sprawiła, że no dobrze mogę tak przynajmniej nie dwa. Niech będzie półtora wyzwiska, yy, za, za tak półtora mojego przezwis przezwiska, yy, moich przez... Nie, co ja mówię? Tak. Jeden, za jedno i pół przezwiska przeprosić cię, Berdly. Ponieważ, kurczę, no nawet się teraz koleżka wykazał. No dobra, muszę, to mu trzeba przyznać, że no w sytuacji jakiejś, nie wiem, takiej, w jakiej tu się znajdujemy, to nawet do, zdolny jest dobry. Nawet potrafi w życie, czy coś. Ale dobra, Snowgrave, <laughs> morderczy. Cóż, Berdly, dzielnyś był. S- Snowgrave? Nie, nie znam tego zaklęcia. Mówię ci, ja, ja... Nie wiem, o czym ty mówisz. Mówię ci, przestań! Nie wiem, o czym ty mówisz. Dobra. Tak bardzo chcę zobaczyć, co się stanie. Patrz, co się dzieje, kiedy rzucam zaklęcie, którego nie znam. Okej. Boję się. Snowgrave. Czyli śnieżny grób, czy coś.
tysiąc siedemset siedemdziesiąt siedem! Jak cię chyba bombik schlasnął, ja pi... Berdli w kryształ! Ja... Berdliego zmroziło. tysiąc siedemset siedemdziesiąt... To ci Berdli nie żyje! Ja pierdzielę, co je? Ale dobra, szczerze? To mi chyba pokazuje, że Deltarune faktycznie chyba ostatecznie będzie lepszy od Undertale'a. Bo dobra, dla niektórych osób faktycznie w Undertale'u też to mocno uderzało, no na przykład y, zabicie Papyrusa i tak dalej. Ale szczerze, mnie teraz bardziej uderzyło to, co się tu teraz wydarzyło z Berdlim, którego wyzywałem z każdej możliwości, niż cała ścieżka genocidowa w Undertale'u. Czy może to też jest efekt tego, że o Undertale, Undertale miałem trochę zespoilerowany już wtedy, kiedy pierwszy raz w niego grałem. I to znacznie bardziej niż Deltarune, ale i tak. Ale tak więc, dobra, koniec tego gadania, lecimy dalej. Co? Co się stało? Bo tak dużo śniegu i nic nie mogłem zobaczyć. Ja nie czuję się za dobrze. Myślę, że pójdę do domu. Ciężko zobaczyć do środka tego lodu. Ja pierdzielę. Chwilę, tu może zrobić jakieś fajne ujęcie spróbuję zrobić. Coś tu potem z miniaturką będę kombinować. Ale... Dejum. Dejum. Ja pierdzielę. <laughs> Dobra. Zapis. Gdzie poszła Noel? Ty, a to przejście chyba nie było normalnie zablokowane? Może to akurat może źle pamiętam, ale z tego co kojarzę, normalnie się szło tędy dalej, w prawo. Ale może źle pamiętam, tak, tak jak mówię. G- Więc gdzie to prowadzi? O? Czyżby to jakiś był mech, który mogę zjeść? Nie mogę. Niemiło, bardzo niemiło. Yo? To dziura kanalizacyjna. Na dół schodzi drabina. Wejść? No wchodzę, nie mam innego przejścia. To, czyli dobrze myślałem, że to jest zdecydowanie jakieś inne przejście. A i to od drugiej strony jest.
I gdzie jest Noel? Gdzie jest Noel? Dobra. Wygląda na to, że udało nam się znaleźć fontannę. Ta, ale gdzie jest Kris? Right behind you. Kris! <laughs> Gdzie ty do cholery byłeś? Wszędzie cię szukaliśmy. Totalnie. Nawet Suzy się martwiła. O, nie, nie, nieprawda. Po prostu wiesz, mów kiedyś, jeśli będziesz... No. Hej, Kris. Ty wszystko okej? Wyglądasz trochę... Spokojnie, Kris. Jeśli jesteś zraniony, to Suzy może cię wyleczyć. Ta, pewnie. Teraz jestem już mistrzynią leczenia. Yy, nawet jestem, jestem nawet lepsza niż Ralsei, więc no. No jeszcze nie jesteś, to do chapteru czwartego spokojnie. Yy. Jeśli się zraniwszy czy coś, to wiesz. Yy, może spróbować zrobić taki przytulas, jak ja pokazywałem wcześniej. Cicho być! Po prostu chodźmy już. Ja pierdzielę, czemu tu też jest tak ponuro? A, czyż to nie jest... Ten gościu z wcześniej? No Rulesa tak nie pamiętać! Czemu jest statuą? Nie jest statuą, Suzy. Ha? Wiesz, każda mroczna fontanna tworzy inny świat. Świat, którego Darknersi odbijają wolę fontanny. Ale podczas gdy ci Darknersi mogą żyć we własnych światach, mogą nie pasować do innych. Ha. Więc jeśli weźmiemy go z powrotem do Castletown, yy, musimy to zrobić? Yy, tak. Dobra. Ale okej, to jest ekstremalnie niepokojące. Ja pierdzielę. Dobra, po kolei, po kolei. To jest strasznie niezłe. Yy, ci, no... Kamerdynerzy są wszyscy za- uwięzieni w kawiarni. <laughs> Królowa nie możemy nigdzie znaleźć. I podczas kiedy nikt jej nie broni, dziwna moc przejęła kontrolę nad posiadłością. Śmieszne. W sumie to jest całkiem śmieszne, że są zablokowani. Ale to jest akurat w sumie całkiem ciekawe, że królowej nigdzie nie ma.
Cybernetyczna. Dobra. Chwila! I teraz miałem olśnienie mózgowe. Ten rytm, który jest w tle, ten utwór, to nie jest przypadkiem coś, co było ze Spamtonem związane? Ja tak coś kojarzę. Zamknięte. Piwnica. O, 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 siema Spamton, to, to by mówiłem przed chwilą. <clears throat> O, ty sosowa mała gąbko. Nie wbijaj, kiedy koleżka zmienia formy. Chwila, chwila, czyż to nie jest mój wyśmienity... Tak. Kupiec, no. No kupiec, powiedzmy kupiec. Y Dzięki tobie i tej cho- małej Hochimama Helna. Po, Noel, chodzi o Noel. Żyje wielce. I niedługo każdy w tym mieście będzie jadł, no, z moich rąk, powiedzmy. Ahaha. Mam nadzieję, że nikt nie za... no, nie wyłączy tej fontanny teraz. Czyli, jeśli dobrze rozumiem, jakimś cudem, przez to, że zamroziłem połowę miasta, czy coś, Spamton był w stanie przyjąć kontrolę nad tym, bo to jest była jakaś dziwna moc, w tle jest utwór, który kojarzę, że jest chyba od niego. I teraz on se zmienia formę, czyli zgaduję w tą formę, co miał w sekretnym bossie. Ciekawe, bardzo ciekawe. Tak, taką mam nadzieję. Dzieciaku, jestem naprawdę zajęty stawaniem się Bogiem. Graj w Minecrafta, nie będziesz mi Minecrafta obrażał, dziadzie. Czy coś. To nie moja praca, żeby być waszym y, ekstra bossem, spoko. <laughs> Powiedzmy, że tak jest. Ale okej, to jest... To jest niesamowicie ekstremalnie interesujące. Holy fucking shit. Yo. Czy tu coś jest ciekawego? A. No dobra. Czas na przemoc. A, bo on, on mocny był całkiem, z tego co pamiętam. Chyba, chyba. Nie wiem. Może nie pamiętam. Jezu, no ile on ma H P. Ej, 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 bez przesady. Dobra. Rootbusta.
Elegancko. Kurczę, ile to ma życia. Napierdzielam w dziada, a ten żyje i żyje. Ja, ja, co to jest za atak, halo? Ja nieironicznie nie pamiętam tego ataku. Nieironicznie. Elegancko. Jeszcze jeden chyba raz. Wystarczy. O, tak, tak. Elegancko. No. Dobra, tu jest zablokowane. Czy tu cokolwiek w sumie jest? Aha, dobra, tutaj za chwilę pójdę. A, tu nic nie ma. A tu jest zamknięte. Ale co to jest? Pipis! To są to też od Spamtona, czyli faktycznie to Spamton coś porobił dziad. A co one mi zrobią? Ja pierdzielę! Po co ta agresja? Dobra. Chwila, spróbuję... Chcę ten, tędy przejść w sumie. Aha. Jak joje chyba gorszy. No dobra. A, i tu nic nie ma, no tak. No weź, chycił mnie, no. Hamenwagen. Dobra, ale jednego mogę dobić i to wtedy nawet łatwo się omija. Ja pierdzielę. La, la, el labirynto, noż ty hamulcow, no. Dobra, to będzie irytujące, nie wiem, może coś tu przytnę w tym fragmencie, żeby, nie wiem, nie, nie było dziesięciu minut chodzenia po tym dziadostwie, ja pierdzielę. No, czemu to ma takie dziwne hitboxy? No, no nie, nie, wy, nie wytrzym, nie wytrzym, nie no, ja to powycinam po prostu i tyle. No co, przecież tego... No nie idzie, nie da się, noż nie da się.
I tu nic nie ma oczywiście, no kurde. Tutaj, no musi to już być tutaj, no. Dobra. Przecisłem się. Noż, ja pierdzielę! Zostaw mnie! Zostaw mnie! No ginę, zginę, zginę, zginę. Ja pierdzielę, jeden H P. Chwila. Dobra, no tak. Co je... Ale kurczę, chyba w nie tą stronę, w którą chciałem, poszłem. Aha, no spoko. To nie, to wcale nie tak, że to mnie nie dotknęło nawet. No, leży. A, tego nawet nie da się kliknąć. Uhuhuhu. No, przecież no mów, nie dotknę. Nie wytrzymię. Aha, bo to ich te... Jakie to jest, kurde, nieuczciwe, ja pierdzielę. Nie, i szczerze jestem w stu procentach pewien, że to jest zrobione tylko po to, żeby to było właśnie w ten sposób irytujące. Jako kara za to, że, co robię. Wiecie, tą ścieżkę i tak dalej. No ale zdecydowanie poszłem w tą stronę, w którą miałem iść, co mi się bardzo nie podoba. Ale no trudno, już no nie, nie wrócę się przez to coś. Dobra. No. Jak ja chyba jestem krzywy, no ja pierdzielę. Nie. Task managera dobić. Noż nie starczyło. Jak ja życia już nie będę miał kompletnie. Dobra, przeżywszy jakimś cudem. Dobra. Dobra.
Dobra. Elegancko. Lecim dalej. Nie! Ja już zdążyłem zapomnieć o istnieniu tego dziadostwa! Co to jest? Ja pierdzielę. Les agressifs. Nie mam życia, ale cóż, cóż zrobisz? Ja w sumie wiem, co zrobię. Starczy? Starczy. I się healnął. On chyba nie miał... On chyba miał, on chyba miał, tyle wam powiem, on chyba miał. Chciałem powiedzieć, że on chyba nie miał takich y, trudnych ataków, ale on, on chyba miał. Tak stwierdzam. Skromnie. No. Aha, no i Suzy. Aha. Nie mówcie, że ja, ja ginę taktycznie. Bo on ma... Ile on ma życia jeszcze? Nie, dobra. Chyba taktycznie se zginę w tym momencie i po prostu te cięcie i wrócę do tego momentu. No dobra, za, zaraz wracam. No ale w sumie dzięki temu mogę pokazać tutaj, jak to tu wygląda, to co ominąłem, a tu się nie da przejść. A i tu też. Aha, czyli nic nie ominąłem. No cóż, zaraz wracam. Dobra, wróciłem do tego miejsca i odkryłem, że tutaj jest taktyczny powrót do punktu zapisu, dzięki czemu mogę mieć pełne H P. Dziękuję bardzo. Dobra, druga próba. Teraz na pełnej. Nawalamy dziada. Ale to jest przerażające, że on jest taki mocny, jakby nieironicznie. Czemu, czemu te ataki są aż takie nieunikalne? Holy shit. Ale przynajmniej dużo T P się zdobywa. Rootbustery mogą nieźle podziałać. Dobra, ładnie. Dobra. No prawie. Ale i tak ładnie, ładnie. O, dobra, już prawie. Jeszcze tak, gdy myślę, że dwie rundki ataku. No, jeszcze ta i kolejna w sensie. Aha, aha. Nie pamiętam tego ataku kompletnie. Czy jest łatwiejszy niż tamte, co były, ale nie pamiętam kompletnie. Dobra, szczerze chyba tak będzie lepiej.
Ładnie. Dobra, i sobie życia, dajcie życia, bo cię, nie, kurczę, nieironicznie, jakiś mocny strasznie był, nie pamiętam, żeby był aż tak mocny ten koleżka. Znaczy, pamiętam go, ale nie pamiętam, żeby był aż tak mocny, wiadomo. Okej, tu za chwilę. Oj, tu te kwasy były. Kurczę, to jest jakiś speedrun przez cały jakby chapter. Fucking hell. A nie, wiecie co, szczerze? Kurde. Ale dobra, myślę, że tutaj jest dobry moment, żeby skończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcja w miłych komentarzach. Jestem bardzo ciekawy, co mnie czeka dalej. Papa, hej.